Słuchajcie, wchodząc tu dostajemy, no trzeba to mieć, nie? Takiego klapsa, nie? Od razu są takie widoki.
Wow.
<laughs> Nie, no na mój łeb, kurczę, zryty, stalewiakowy, szok. Od razu mamy piękne, kurde, kolokazja, lokazję, nazwa.
A okazję
Nie widzę. O, rybki pływają. Zobaczcie, jak pięknie to sobie rośnie. No dobra, kierunek zwiedzania. Jak widzicie, o, pielgrzym madagaskarski w prawo. Tak więc obchodzimy. Zrobię chyba jeden taki długi odcinek, bo jak ja potnę, to potem jest od groma roboty z tym montażem. Zobaczcie, jakie korzonki, jakie sprytne drzewko. Jola, możesz cykać zdjęcia.
Nie chcę się.
Nie wiem, czy to butia nie będzie. A co tu jest? Patrzcie na to.
Widzę zdjęcie chyba.
Zobaczcie na to. Fikus. Fikus, ale jaką korę ma, nie? Jola, zobacz jaka kora. A to ciekawostka. Dobra. Także idziemy, obejdziemy. Joluś, ile wstęp? Od osoby? 23 zł od osoby. To nie jest drogo, to jest bardzo duża palmiarnia. Jeszcze w tak... 12 zł od osoby. No właśnie, coś mi tu nie pasowało. Dypsja.
12.
Kto tam będzie chciał, to sobie poczyta. Róbcie sobie pauzy. Po prostu. Idziemy, Jola.
12.
Nie, no tutaj się można poczuć jak w jakiejś dżungli.
Połownie?
Nie, no tu Paulownie? Gdzie masz?
Nie, bo takie liście duże, ale jakieś makarena.
O kurde, co tu mamy? <laughs> Makaranga grandifolia. Jakie liście ma piękne. Czekajcie, oko przetrę, bo coś tu nie halo jest. Chociaż nie, no bo jest dosyć ciemno. Arn pierzasta.
Ale
No pierzasta. O, ja widzę, że tutaj te palmy niektóre to mają od groma lat. Naprawdę.
nie wiem, gdzie patrzeć.
No nie wiadomo, gdzie patrzeć.
Jak w duszy.
Kierunek zwiedzania. Bambusy. Jola, jakie, nie wierzę. I weź, Jola, idź pod te bambusy. Zobaczcie, jakie tu są bambusy. Och, w mordę. <laughs> Jakie wielkie bambusy. Bambus pospolity.
Bambus pospolity. Nie no. Powiem wam, takie to by chciał. Papugi są nawet. Zobaczcie. Końca nie widać. Co tu mamy za papuszki? Amazonka kubańska, amazonka niebieskoczelna, amazonka modrebna. Modrebna, ale tu widać tylko dwa ptaki. Jola, chodź jeszcze na chwilę tam. Wiem, że jest kierunek zwiedzania. Zobaczcie, jakie ryby. Ty, pa, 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 pa. Ty, głodna jest. Pewnie myśli, że...
Ole, co to za ryby? Karasie?
Nie, ozdobne, karpie koi chyba.
A.
Normalnie się nie boją, bo pewnie ludzie tam nieraz jedzonko dali.
No jak idziemy kierunek zwiedzania?
Wow. Dobra, idziemy tam teraz.
Tak?
No. Liany.
Roślinność tropikalna.
Tropikalna, roślinność tropikalna. Ja spróbuję podzielić to na działy i zrobię tak. I wtedy będzie wiadomo. Będzie wiadomo. O, bananowce na dzień dobry, Jola, jakie. Ha, proszę bardzo. Dobra, to będziemy w tamtym kierunku widzieli. Tylko zobaczę jako odmiana. Jaki gruby. Musa sapientum, banan mądrości. Dobra. O.
Monstera jaka wielka.
Monstera?
No.
No.
Będzie monstera?
Będzie. Olejowiec gwinejski.
Olejowy. To które to to?
Palma raczej, no.
A.
Nie, ja muszę się kiedyś za granicę wybrać. No, pojechać tak do takiej prawdziwej dżungli. Piękne to wszystko jest.
Rawana.
Rewena, nie, Ravena Rivaluris jakaś.
Palma jakaś. Olejowy.
Co zaglądasz? <laughs> Nic tam nie ma.
Jezu, przecież to łeb boli od zadzierania.
Dobrze, że mamy szeroki kąt. A tak jest normalnie. Jakbym miał normalny smartfon, tak byłoby widać. Czy normalny, no bez szerokiego kątu. Także szeroki kąt to się ceni.
Tam wysoko jaka palma. Aż tam, no.
Aż po sam dach, no.
No. No, tylko jakiś giganta. To co to, figa?
Co?
Figa jakaś?
Co to jest?
Nie wiem.
No jeśli nie będziemy.
Fikus.
Fikus? A co to za owoce?
Jakieś owoce ma.
No, nie będziemy zrywać i jeść, nie wolno. Nie, nie, nie.
Nie byli, ja тебе о чем?
Dobra, kierunek zwiedzania w tamtą.
Waszyngtonia tam chyba na środku jest.
No jaki duży kwiat.
Co kwiat?
Tego skrzydło kwiat.
Skrzydłokwiat, tak?
No zobacz.
O, patrzcie. Patrzcie, jakie kwiaty wielkie.
No.
W porównaniu z ręką. Kurczę. Co?
Dieffenbachia.
Tak. O, to jeszcze są małe.
I mean, for plants. Ah, that was the same plant that you like, the watermelon plant.
Tu coś.
Róża chińska. There's a Chinese hibiscus.
Ile stopni mamy?
Hibiscus. Like the
21. Zobacz, Jola, jakie wachlarze.
Ale patrz. No. Co to jest Waszyngton?
Piękne. Nie wygląda mi to na Waszyngtonie. Jakaś inna.
Oh, this one has a label that says "Do not water."
Jakie liście.
O matko, patrz, jakie duże. To co to jest?
Ogromne. Co ty? Ogromne liściochy. Także to jest dalsza część Stalewiaki w podróży, a już dawno w domu jestem. Bo pewnie to wrzucę w przyszłym tygodniu. Dziś, Jola, jaki jest dzień?
No. Dzisiaj jest piątek.
And also,
Piątek. Drugi, tak?
yeah, depending on the weather, I don't think they have AC
Pokaż, Jola, grubość tego pnia.
Tego?
No, tego.
Tego.
Zobaczcie bananowca.
Musa. O!
Zobaczcie, jaki gruby.
air conditioning.
Jaki gruby. No tak.
Pretty sure it depends on the weather. So
Dobra.
Musa, co czytałam.
No. Teraz musimy iść, Jola, tam. Kierunek zwiedzania, bo będziemy w kółko chodzić.
yeah, but sometimes, like for many weeks, it's 30 degrees here.
Chodź.
We just came on a cold day and
A tu mieliśmy sprawdzić, to chyba nie, to nie jest Monstera.
Nie, nie, ale nie wiem.
Kurczę, powiem wam tak, tabliczek za bardzo nie ma.
Nie ma tu chyba jednak. Jakiś odrost w ogóle, Boże.
Weź to pokaż ze sobą pod listkiem się.
Parasolkę ty, weźmiemy sobie, utniemy na parasolkę.
<laughs> Co obetniesz?
Po mieście tak będziemy chodzić.
Nie wolno odcinać. Stalewiak w swoim żywiole. Był ktoś z was tutaj? Pewnie był. Idziemy dalej. Spróbuję zrobić to bez montażu, tylko nie wiem, czy tyle nie bateria, czy film się nie zatrzyma, bo chociaż w 4K by było.
Kierunek zwiedzania i co?
W prawo.
Kierunek zwiedzania.
A to roślinność tropikalna cały czas.
Gdzie się zakochać.
Patrz, jak tu rosną sobie.
Kawałek
Gdzie?
No wiem, tak czytam, se patrzę.
Kawowce, figowce.
No. Wszędzie figowce. Większość. Żaby.
Żabiochy? O, ty pa, siedzi zakopana.
Gdzie?
No tu.
To? O Jezu, jak kamień jakby to jakiś leżał.
No, sobie siedzi. Żaba rogata.
Uprzejmie prosimy nie dotykać się. O.
Tu jaki kolcuch. Co tu mamy? Łuskotnica pękająca. Zrobimy zbliżenie. Patrzcie, jakie kolcuszki. Dobra, nie będę dotykał. Nieźle.
30 metrów wysokości. Nasiona wybuchają.
30 metrów. Nasiona wybuchają?
No i strzelają nasionami.
To proszę bardzo. Spójrz na 40 km na godzinę.
To gdzie idziemy, tak?
O Boże, jak tam będzie piękniusio. Rośliny wodne jeszcze też zrobimy osobno. Podzielę ten film po prostu. Kierunek zwiedzania i tu, i tu. No na razie jeszcze tu w koło obejdziemy. No bo potem pójdziemy podszyt lasu tropikalnego. Oj, oj, oj. A prawie jak bananowce. Co tu mamy?
No, nie wiem.
Pokaż się, Jola, z tą rośliną na przykład. Kurczę. O tą, no. Stalewiak mógłby pracować w takiej firmie. W takiej palmiarni gdzieś. Kurde, porzuciłbym wszystko bez kitu, nie? I kręcił odcinki. O każdej roślinie. <laughs> Bez kitu. To jakie ładne.
A to wszystko duże.
Wiesz, też tutaj jest jakiś czas, że wycinają dużo, bo by się nie pomieściło. Patrzcie. Pieprz czarny.
Ale która to? No tu jest jakieś drobne, tam są wyższe liście.
No tak ci powiem, że nie wiem. Relacje pielęgnacyjne zwierzęta na zapleczu. Przepraszamy. Dobra, tutaj no same takie gąszcze. Idziemy tam dalej. Czyli to jest tropikalna, tak? Jedna i druga.
I co?
W lewo.
Byliśmy.
W lewo. W lewo.
No, tu.
Idziemy w lewo tam zobaczyć dalej i potem przyjdziemy tutaj zobaczyć te rośliny wodne.
A, tam jeszcze.
No. No to chodź, kierunek najpierw tam, no. Kierunek zwiedzania. Podszyt lasu tropikalnego. I się zaczyna pięknie. O.
Fajne.
I czytamy.
To wezmę.
Z ręką, jakie to wszystko jest ogromne. Sagowce, Jola. O, jaki sagowiec. Pokaż się pod nim. Zobaczcie, jaki sagowiec. To jest na dzień dobry sagowiec. Patrzcie teraz na tego. Nie no. Cykas. Cykas, seks, coś tam. O, seks, coś. Dobra, nie będę czytał, bo zaraz coś zbanuję.
Jezu, piękne.
Patrzcie na to. Pokaż się, Jola, przy nim. Potem jeszcze ze zdjęciami oblecimy. I tam będą widać rosły kolejne liście. <laughs> Dobra.
Tu też jakieś.
Kolejne cykasy, same cykasy.
No, cycas. Czy cykas?
<laughs> Kurde. Lubię takie klimaty. Jak czasem mam tego dosyć, to kurde. Oleż piękny. Cykas następny, rumpchi. Jaki grubasek. Patrzcie z ręką. No. Co, Jola? Następny. Z dinozaurem. Świat cykasów. No tutaj to takie liny, jakieś pnącza widać. Ficus ali. No.
Paprocie drzewiaste.
Gdzie? Jest? O, u Jacka to było. Jest paproć drzewiasta?
Ale tu, ale które to? To?
Jacek to ma.
Czy to? Czy to?
Możliwe, że tam. Paproci, tu pełno paproci, no.
Może to?
Dobra, lecimy dalej. Łosie rogi, jakie piękne.
O, to jest fajne.
No, kokolba, nie. Kokkoloba rugosa. Wiem. Mogę kaleczyć nazwy, wybaczcie. Bez hejtu nie ma sensu. Nie ma sensu. Tu jakie piękne coś. Tutaj, patrzcie. Ładno. Dzbaneczniki, o.
O.
Ciekawe, jak tam nasz dzbanecznik jeszcze.
I tu jakieś ma takie te kolce?
No, takie, no. Jakieś ma kolczuchy.
Masz tu malutki.
No, lecimy dalej. Zobacz, jakie wachlarze.
O, ja.
Tutaj mamy, co tu? Likula grandis z Nowej Gwinei. Poczekaj, poczekaj, pokaż się pod tym. Zobaczcie.
Tropikalne te wachlarze, nie?
No, piękne. Piękne. Słuchajcie, robimy pierwszą część, ponieważ jest już 15 minut i taki film to mi zajmuje z 6-7 giga. Zrobię kolejną, kolejną jednak, bo nie wiem, czy mi się telefon w trakcie nie wyłączy. Czyli z kolejnej części będzie kserofity starego i nowego świata oraz sawanna.